Żyjemy w świecie, w którym wszyscy mówią wszystko. Ja mam do zrobienia, do zrealizowania ten projekt, szykuję się do niego i tak długo, póki go mam, to podchodzę do sprawy zero-jedynkowo. No, po prostu jest robota do zrobienia. Reszta plotek, spekulacji mnie kompletnie nie interesuje.
Ale myśli pan, że mogłoby dojść do tego, że Sylwester Marzeń zostałby odwołany?
A myśli pani, że mogłoby dojść do tego, że już by na przykład w tym roku w ogóle śnieg nie spadł?
Myślę, że nie, niekoniecznie.
I to jest właśnie to jest rozmowa na takim poziomie.
<laughs> Nie mówmy nie.
No nie wiem, no zobaczymy. Ja zakładam, że on będzie i wszystkie moje plany są poukładane yy, tak, żeby zjawić się w Zakopanem i zrobić tego Sylwestra.
Który no mamy dzisiaj? dziewiętnasty, zostało jedenaście dni. No wszystko można odwołać, ale pytanie jest po co, bo rzeczywiście to jest, to nie jest polityczna impreza, to jest absolutnie impreza rozrywkowa zawsze. Sylwester miał zupełnie inne prawa. To, to jest pewien rodzaj dobrej zabawy, który tutaj wprowadza w dobry nastrój na nowy rok. I jeśli będą jakieś zmiany, to myślę, że powinny być one na spokojnie przeprowadzane, bo też pamiętajmy o tym, że te wszystkie umowy zostały podpisywane, mnóstwo artystów ma pobukowane terminy. No to będzie duże zamieszanie wtedy. Ja nie chcę być w skórze tych wszystkich ludzi, jak ci menadżerowie się dorwą później do, do tych umów, które to mają popodpisywane. A to jednak jest naprawdę duże przedsięwzięcie, zorganizowanie takiej dużej imprezy. Także ja jestem raczej spokojny o to.
Czyli uważa pan, że jakby zmiany polityczne nie, nie, nie powinny wpłynąć?
Ale to nie ma nic, to nie ma nic tutaj do rzeczy, bo tutaj się cały czas sytuacja rozbija o e, sytuacje informacyjne, a my nie jesteśmy od tego i jeżeli są takie pytania, to moja opinia jest taka, że impreza się powinna odbyć i, i jest przygotowana i powinna być tak jak zorganizowana tak jak w tej chwili jest, bo, bo chodzi o artystów, chodzi o line-up artystów, który został e, zorganizowany i czy to jest taka opcja polityczna, czy taka, artyści są ci sami, oni są i właśnie to pokazuje to, że jednak jest, jest to ponad tym wszystkim po prostu, więc artyści na pewno się nie zmienią, bo oni są jedni po prostu i, i tej polityki nie powinno być w tej rozrywce.
Po prostu pytam, pytam o opinię.
Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni kropka p l.